Hallo, ich bin Karolina. Cześć, jestem Karolina i witam Was na kanale Active Care. W dzisiejszym odcinku nauczysz się słownictwa dotyczącego środków czystości, a także sprzętu do utrzymania czystości. Zapytasz się, gdzie możesz je znaleźć, a także upewnisz się, że nie trzeba dokupić niczego nowego. Zacznijmy od słownictwa. Der Staubsauger. Odkurzacz. Der Staubsauger. Odkurzacz. Der Mopp. Mop. Der Mopp. Mop. Der Handfeger. Zmiotka. Der Handfeger. Zmiotka. Der Schwamm. Gąbka. Der Schwamm. Gąbka. Der Waschlappen. Ścierka. Der Waschlappen. Ścierka. Die Gummihandschuhe. Gumowe rękawiczki. Die Gummihandschuhe. Gumowe rękawiczki. Das Toilettenpapier. Papier toaletowy. Das Toilettenpapier. Papier toaletowy. Das Waschmittel. Proszek do prania. Das Waschmittel. Proszek do prania. Der Reiniger. Środek czystości. Der Reiniger. Środek czystości. Die Spülmaschinentabs. Tabletki do zmywarki. Die Spülmaschinentabs. Tabletki do zmywarki. Przejdźmy teraz do pytań o miejsce ich położenia. Jeśli nie oglądasz nas na bieżąco, odsyłam Cię teraz do poprzednich odcinków, gdzie również zadawaliśmy pytania o miejsce położenia różnych rzeczy w domu. Wo finde ich den Handfeger und die Schaufel? Gdzie znajdę zmiotkę i szufelkę? Wo finde ich den Handfeger und die Schaufel? Gdzie znajdę zmiotkę i szufelkę? Der Handfeger und die Schaufel liegen unter die Spüle. Zmiotka i szufelka leżą pod zlewem. Der Handfeger und die Schaufel liegen unter die Spüle. Zmiotka i szufelka leżą pod zlewem. Wo finde ich den Staubsauger? Gdzie znajdę odkurzacz? Wo finde ich den Staubsauger? Gdzie znajdę odkurzacz? Der Staubsauger steht im Abstellraum. Odkurzacz stoi w pomieszczeniu gospodarczym. Der Staubsauger steht im Abstellraum. Odkurzacz stoi w pomieszczeniu gospodarczym. Przejdźmy teraz do sygnalizacji potrzeby dokupienia brakujących rzeczy do czyszczenia.
Podstawowym pytaniem jest Was brauchen Sie? Czego pani potrzebuje? Was brauchen Sie? Czego pani potrzebuje? Jeśli Twoje relacje z podopiecznym lub podopieczną są bliższe, zawsze możesz zapytać Was brauchst du? Czego potrzebujesz? Was brauchst du? Czego potrzebujesz? Kolejne pytanie. Brauchen Sie etwas? Potrzebuje pan, pani czegoś? Brauchen Sie etwas? Potrzebuje pan, pani czegoś? Przykładowymi odpowiedziami może być Nein, ich brauche nicht. Nie, nie potrzebuję niczego. Nein, ich brauche nicht. Nie, nie potrzebuję niczego. Bądź ja, ich brauche es. Tak, potrzebuję. Ja, ich brauche es. Tak, potrzebuję. Możesz również zapytać się o dokładną rzecz. Brauchen Sie noch das Toilettenpapier? Potrzebuje pan, pani jeszcze papieru toaletowego? Brauchen Sie noch das Toilettenpapier? Potrzebuje pan, pani papieru toaletowego? I w odpowiedzi możesz usłyszeć Nein, ich habe genug Toilettenpapier. Nie, ja mam wystarczająco papieru toaletowego. Nein, ich habe genug Toilettenpapier. Nie, ja mam wystarczająco papieru toaletowego. Brauchen Sie noch Waschmittel? Potrzebuje pan, pani proszku do prania? Brauchen Sie noch Waschmittel? Potrzebuje pan, pani proszku do prania? Nein, ich habe genug Waschmittel. Nie, ja mam wystarczająco proszku do prania. Nein, ich habe genug Waschmittel. Nie, mam wystarczająco proszku do prania. Ja, ich brauche noch Waschmittel. Tak, potrzebuję jeszcze proszku do prania. Ja, ich brauche noch Waschmittel. Tak, potrzebuję proszku do prania. Już wiesz, jak nazwać poszczególne przedmioty potrzebne do utrzymania czystości, jak na przykład der Mopp, mop lub der Waschlappen, ściereczka. Umiesz również zapytać, gdzie znajdziesz potrzebną rzecz, na przykład wo finde ich den Waschlappen, gdzie znajdę ściereczkę, oraz zapytać się, czy twój podopieczny nie potrzebuje czegoś. Brauchen Sie noch etwas? Potrzebuje pan, pani czegoś? Das ist alles für heute. Vielen Dank. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i widzimy się wkrótce. Tschüss!